Przed nami dwieście osiemdziesiąty czwarty odcinek tureckiego serialu Wichrowe Wzgórze. Halil dowie się, że Tekin ukrywał Kazima w domu i wpadnie w furię. Najmocniej oberwie Hakan, ale Zeynep zrobi wiele, by udobruchać męża. Selma pozna smak hejtu, ale Eren nie będzie siedział bezczynnie. Emisja dwieście osiemdziesiątego czwartego odcinka Wichrowego Wzgórza w poniedziałek, dwudziestego siódmego października dwieście osiemdziesiąt cztery. Odcinek serialu Wichrowe Wzgórze, co się wydarzy? Emisja dwieście osiemdziesiątego czwartego odcinka serialu w poniedziałek, dwudziestego siódmego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku o godzina czternastej na T V P jeden. Selma martwi się krytycznymi komentarzami w internecie, Eren stara się ją pocieszyć. Halil dowiaduje się, że Tekin ukrywał Kazima w jego domu. Obwinia Hakana o niedopilnowanie sprawy. Zeynep próbuje powstrzymać Halila przed pochopnymi decyzjami i zgadza się wejść w jego rolę, by zrozumieć ciężar odpowiedzialności, jaki na nim spoczywa. Zobacz zdjęcia z odcinka.